Cześć, z tej strony Numizmatyk trzeci R P. W dzisiejszym filmiku chciałbym Państwu przedstawić drugą monetę z serii Historia Monety Polskiej, która przedstawia denar Bolesława drugiego Śmiałego. Jest to również druga moneta z tej serii o nominale pięć złotych. Kolejna moneta, która została wypuszczona z tej serii, miała już nominał dziesięć złotych. Ta moneta, jak każda inna moneta z tej serii, jest wykonana w całości ze srebra o próbie dziewięćset dwadzieścia pięć. Średnica tej monety to dwadzieścia cztery milimetry, a waga to siedem i siedem setnych grama. Jest wykonana stemplem lustrzanym o rancie gładkim. Nakład wynosił dwadzieścia tysięcy sztuk. Data emisji to był trzynastego września dwa tysiące trzynastego roku. Cena emisyjna wynosiła sto pięć złotych. Ja tą monetę w gradingu kupiłem za pięćset sześćdziesiąt złotych i uważam, że to jest dobra cena, biorąc pod uwagę, że te monety w gradingu o tej nocie są dość rzadkie i rzadko się trafiają, jest ich dość mało na rynku. E, ostatnio widziałem tą monetę w-, również w gradingu firmy N G C za około osiemset złotych, a później, jakiś czas później widziałem już za tysiąc złotych. Także cena jest dość wysoka za tą monetę w gradingu o maksymalnej nocie. Tą monetę bez gradingu można kupić za dwieście złotych. Znalazłem kilka takich ofert, ale jest ich dość mało. Najczęściej zobaczymy cenę trzysta złotych. Jeżeli chodzi o rewers tej monety, to mamy tutaj oczywiście, e, z prawej strony stylizowany wizerunek awersu denara Bolesława Śmiałego ze stylizowanym popiersiem króla w koronie z mieczem w dłoni i to bardzo dobrze widać. Z lewej strony na wyodrębnionej powierzchni u dołu stylizowana budowla w stylu romańskim, co również jest bardzo dobrze widoczne dzięki zastosowaniu tutaj, e, matowieniu laserowym. Po prawej stronie od góry do dołu półkolem napis oczywiście denar Bolesława drugiego Śmiałego. Jeżeli chodzi o stronę awers, U dołu, w wyodrębnionej płaszczyźnie w kształcie okręgu umieszczone są wizerunek orła ustalony dla godła Rzeczpospolitej Polskiej, napis w otoku Rzeczpospolita Polska i po oddzielającej kropce oznaczenie roku emisji, czyli dwa tysiące trzynasty rok oraz poniżej orła napis pięć złotych, czyli nominał tej monety. Oczywiście pod orłem również mamy tutaj znak mennicy, co jest niezmienne dla wszystkich polskich monet wybijanych w polskiej mennicy. Po prawej stronie u góry stylizowany wizerunek fragmentu rewersu denara Bolesława Śmiałego ze stylizowanym wizerunkiem budowli z trzema wieżami zakończonymi kulistymi kopułami. Po lewej stronie stylizowany fragment plecionki w stylu romańskim. I mamy tutaj tą e, piękną plecionkę, która bardzo ładnie się komponuje i jest widoczna na monecie. Dajcie proszę znać w komentarzach, czy posiadacie tą monetę. Ja tak jak wspomniałem wcześniej, ja tą monetę długo nie miałem. To jest mój jeden z, z najnowszych nabytków. Bardzo mi zależy, żeby skompletować całą tą serię. W chwili obecnej brakuje mi jeszcze tylko jednej monety z tej serii, pierwszej, która wyszła. W ostatnim czasie uzupełniłem wszystkie monety dziesięciozłotowe i oczywiście tą pięciozłotówkę. Wydaje mi się, że tą pierwszą monetę również będę chciał kupić w gradingu firmy N G C. Czy to się uda i kiedy? Uda się, myślę, że na pewno. Kiedy? Nie mam pojęcia i za ile, czas pokaże. Niestety tych monet, tych pierwszych nie ma tak dużo, o dziwo, w szczególności tych pięciozłotówek, w szczególności w gradingu. Ale jednak trzeba troszkę być cierpliwym, dużo szukać. Ja tą monetę naprawdę długo szukałem i w końcu mi się udało. Czy przepłaciłem? Może troszkę przepłaciłem. Może gdybym kupił monetę bez gradingu i wysłał do gradingu samodzielnie lub nawet przez pośrednika, może wyszłoby taniej. Ale szczerze, mam już to z głowy, kupowałem kilka monet równocześnie i po prostu tak to zdecydowałem, że, że jednak kupię za może troszkę wyższą cenę, ale przynajmniej już tą monetę mam i mam to z głowy, bo tak jak mówię, nie ma tych monet zbyt dużo.
Ogólnie y, moneta jak najbardziej mi się bardzo podoba. Tutaj projektantem było awersu i rewersu pani Dominika Karpińska-Kopiec, która bardzo dużo monet robi dla N B P. I tutaj uważam, że zrobiła bardzo dobrą robotę, pracę. Bardzo fajnie zrobiona. Ta plecionka mi się bardzo podoba, bardzo fajna. Bardzo fajnie wkomponowane. Powierzchni dużej nie było tutaj, bo tutaj przypominam, że tu jest mała powierzchnia, bo to jest pięciozłotówka, ale uważam, że bardzo fajnie zrobione. Tutaj też jest te laserowe matowienie, które jest teraz oczywiście dość częste, ale w tamtym czasach to był jeden z początków właśnie używania tej metody. No to widać, że bardzo fajnie to jest zrobione. Moneta mi się bardzo podoba i tak jak już wspomniałem, cieszę, cieszę się, że mam ją w swojej kolekcji i że udało mi się ją kupić i zdobyć. Dajcie proszę znać w komentarzach, co, oni, co wy o niej sądzicie, czy ją posiadacie, czy planujecie ją kupić. Ja uważam, że tą serię komple-, skompletować w całości warto mieć. Ta seria wydaje mi się, że w przyszłości będzie zyskiwać na wartości i te monety raczej nie będą tracić ceny. A w tym filmiku to wszystko. Serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do komentowania filmików i do oglądania filmików innych.